No, to sprawdzimy, sprawdzimy.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
<laughs> Czemu ja zawsze zaczynam <laughs> tak pechowo? No ja no to prawo jazdy nam jest niepisane. Dobra, zacznij od nowa. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z E T S A od zera. No nie wiem, do czegoś tam jeszcze, jeszcze piszcie te propozycje, może co ciekawego wymyślimy. Dzisiaj, moi drodzy, jedziemy z drugą częścią egzaminu końcowego. Uzyskajmy tą licencję i jedźmy na te trackerowe drogi. Więc co, nie przedłużając, jedziemy. Także słuchaweczki na głowę. Tak jak widzicie, pierwszy egzamin końcowy mamy zaliczony i przejdźmy dalej. Tu podejrzewam, że będziemy mieli yy, same pewnie parkowania. <laughs> No i tu się zaczną schody. No dobra, enter. Jedziemy, moi drodzy. Patrzcie, jak to się prezentuje. Nasz cały ten plac manewrowy. O, żeż, kurde, dobre. Czeka na Ciebie kilka kolejnych wyzwań parkingowych, w których będziesz mógł sprawdzić swoje umiejętności. No, to sprawdzimy, sprawdzimy.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
O, żeż, kurde, jak tu ciasno. Zobaczcie, miejsce jest ograniczone, więc zachowaj ostrożność i nie śpiesz się. <laughs> To, to nam chyba się szykuje długi odcinek. Okej, naczepę już mamy podłączoną. Przygotowanie do jazdy, dobra, kamera jest okej. No, jesteśmy gotowi. Także, moi drodzy, klikajcie łapeczkę w górę i startujemy. Dobra, musimy tu, widzę, wytyłować. Dobra, no to to chyba damy radę. Akurat na lewe lusterko. Czyli wyciągniemy się do lewej i cofniemy sobie do tyłu. E, bułka z masłem. <laughs> No to cofamy. <laughs> Czemu ja zawsze zaczynam <laughs> tak pechowo? No ja no to prawo jazdy nam jest niepisane. Dobra, zacznij od nowa. Enter, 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 enter. A escape. I to jest dopiero początek, ja się boję, co będzie później. Trochę sobie dajmy, o właśnie tak. Zobaczmy na tamtym lusterku, chyba idzie dobrze. Parkowanie tyłem do garażu dosłownie. Ej, nie widzę. Nie widzę tam nic. Dobra, widzę. Nie w tę stronę kręcę. Idziemy na styk, moi drodzy. Ale dobra, może się uda. Hop, hop, hop. Jest, mamy to. Dobra, skośne załatwione. Teraz manewr parkowania po skosie. Na jakieś parkowanie, ale gdzie? Dobra, ale wyjedźmy najpierw z tego garażu, żebyśmy nie zahaczyli. Okej. Tam nic nie było? Nie było. Aha, to mamy tyłem wjechać. No dobra. Tam przeszło. Oj, tak na styku tej barierki żeśmy tam przejechali.
Dobra, czekajcie. Tak, żebyśmy mieli tutaj możliwość i tu. Dobra, to ćwiczyliśmy ostatnio. Musimy się za Mercedesa od razu przykleić. Powoli, powoli. Dobra, tam chyba z przodu mam nadzieję, że mam miejsce na ten manewr. Nie no, na luzie. Dobra, czekajcie, przybliżmy sobie. O, od razu lepiej mi się gra. Czemu ja wcześniej tak nie zrobiłem? To nie wiem. Dobra. Oj, stój! Kurde, prawie żeśmy przywalili. Daj do przodu. Poprawmy się. No i co? Zaliczy? Czy nie zaliczy? Jest. Mamy to. Huh. Drugie zaliczone, dobra. Jedź, jazda przez plac, kontynuuj jazdę przez plac. Uważaj na nieoczekiwane sytuacje. Ciekawe jakie, co nam tu wyskoczy. <laughs> Oho, już tam widzę, że mamy gdzieś tam się zjawić, ale jak? Chyba tutaj w lewo. Dobra, trójeczka powolutku, mało gazu. Dobra, tu musimy się przecisnąć. Okej, tam przeszło na styk. Rzuciliśmy dwoje. Nie teraz, nie teraz, nie telefon, Maciek później. Dobra, hop, hop, hop. Przejdę tam. Czekajcie. Oj, tak na styk, ale przeszliśmy. Dobra. Tu też nam się udało. Dobra, to co nas teraz za parkowanie czeka? Zobaczmy. O nie, równoległe. Zróbmy to. No i jedziemy. Moi drodzy, jedziemy. Powoli, nie śpieszmy się, jeszcze się troszkę podegnijmy. Dobra, już możemy się odprostowywać. Jeszcze, jeszcze prostuj, prostuj. Troszkę gazu. Czekajcie, tu już przejdę. Przejdę ciężarówką, przejdę. Dobra. Hop. Będzie za pierwszym, czy nie? Chyba nie. Dobra, stop. Dajmy do przodu. I jest. Ej, było. Zaświeciło się na zielono. Dobra. Mamy to. Ok. Dobra, końcowe parkowanie. Ostatni manewr parkowania po lewej możesz wybrać jak chcesz, aby do niego pojechać. Wjedź tyłem na wyznaczony obszar. Uuu, dobra. I co? Jak my mamy tam zaparkować? Ej. Jak my tam mamy to zrobić? Czekajcie. Jak my to zrobimy? Pomyślmy. Tutaj możemy dać... Yy, tu prosto i zacząć do tyłu cofać. Dobra, zrobimy tak, tylko zrobimy to na dwa razy, słuchajcie. Dobra.
Cofamy, cofamy, cofamy. Tu żebyśmy nie przyhaczyli tylko w tego. Dobra. Dobra, możemy cofnąć dalej, się odłamać. No naraz to nie wiem, czy dałbym radę. Czekajcie, wjedziemy sobie tutaj do przodu trochę. Taki mam plan, bo tu już przewalimy barierkę. Hop. Czekajcie. <laughs> Ale to jest kombinatorowania. Dobra. Dobra, odkręcam się, odkręcam się. Trochę się dokręcimy jeszcze. Czekajcie, jak tam sytuacja z przodu? O, idziemy po barierce. Ale dobra. A, kręć szybciej. Dobra, dobra. <laughs> Moi drodzy, chyba się uda. Dobra, czekajcie. Na tamto lusterko coś krzywo idę. Czemu tak? Ej, no musimy się poprawić. Dobra, czekaj. O! No i co? Jest! Zaliczone. Gdzie teraz mamy jechać? Tam na koniec, okej. Tutaj nie przyhaczmy nic, tylko... I co, takie o? Tylko przodem? No to to, to już łatwiej na koniec. A tam kolejni czekają na swoją kolej. No nie mówcie, że to koniec. I co, i już będziemy mieli prawo jazdy? Oj, przele- przeminęło. <laughs> Świeci się na zielono czy nie? Ej, no nie patrzcie, nie mogę przodem zaparkować. Ja pierdzielę. Powoli. Hop, zabezpiecz ciężarówkę i wyłącz silnik. Moi drodzy, czyżby to było to? I uwaga. Proszę bardzo. Gratulacje, pomyślcie zdałeś egzamin z podstaw jazdy ciężarówką, opanowałeś wszystkie umiejętności niezbędne do prawidłowego. To pierwszy krok w twojej podróży do zrealizowania marzenia o zostaniu profesjonalnym kierowcą ciężarówki. Jesteś teraz gotów wyruszyć na drogi Europy i zmierzyć się z pierwszymi wyzwaniami, ale przygoda dopiero się rozpoczęła. Także, moi drodzy, witam was serdecznie już oficjalnie od zera do czegoś tam. <laughs> W sumie to jest dobra nazwa. Mamy, gratulacje, ukończyłeś rozdział piąty. Także udało się. Ja pierdzielę w końcu. Zobaczmy wyniki scenariusza.
Wszystko. W sumie y, ta druga część scenariusza poszła nam lepiej jak pierwsza, ale tam było trudniej. Tutaj to parkowanie lepiej mi poszło, tak mi się wydaje. Napiszcie w komentarzu. Oczywiście, jak według was to wyszło. Dobra, zacznij od nowa? Nie, no wyjście. No i mamy to. Patrzcie, moi drodzy, poziom zero i zaczynamy zabawę. Także jutro bierzemy pierwsze nasze zlecenie Truckers M P, więc obserwujcie, tak wam zdradzę dla tych, co zostali. Macie okazję mnie tam złapać, gdzieś tam ze mną się przejechać. Obserwujcie tutaj socjale i co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć.